Dzisiaj mam dla Was coś trochę innego. Wiem, że zawsze mam takie szybkie lekcje angielskiego albo szybkie lekcje amerykańskiego, ale dzisiaj mam dla Was szybką lekcję brytyjskiego i wiem, że nie jestem Brytyjczykiem. <laughs> Na szczęście. Am I right? Huh? Ale nie, okej, żartuję. <laughs> Ale nie jestem Brytyjczykiem i wiesz, ja nie jestem pewny, bo ja nigdy nie mieszkałem w Anglii, ale mogę wam powiedzieć to, co wiem i może mieszkacie w Anglii albo znacie Anglików, to możecie napisać w komentarzach, czy to, co mówię, jest prawda, czy może jest trochę inaczej, ale jestem dosyć pewny, że mniej więcej to, co wam dzisiaj powiem, to ma sens i tak to jest w Anglii. I chciałem wam o tym powiedzieć, bo pierwszy raz jak ja to słyszałem, to ja tego nie mogłem zrozumieć. Ja nie wiedziałem, o czym oni gadali i czemu oni w ogóle takie coś mnie pytali. Wiecie, w Stanach jak spotykasz kogoś, mówisz how are you, albo what's up, albo how are you doing, ale w Anglii oni mówią are you alright? Tylko zamiast mówić are you alright, to oni tak skracają to i mówią z takim brytyjskim akcentem, tak jak you alright? Coś takiego. Albo też mogą powiedzieć are you okay? To zamiast mówić are you alright albo are you okay, to często mówią coś takiego tak jak you alright albo you okay? Coś w tym stylu. I pierwszy raz jak to słyszałem, jak byłem w Londynie, bo tylko byłem w Anglii jeden raz i pamiętam, że ktoś to do mnie powiedział, jakiś obcy człowiek, powiedział you alright? Ja tak pomyślałem, oh my god, czemu on pyta? Ja myślałem, że może byłem jakiś bardzo blady i oni myśleli, że zaraz zemdlę i wiesz, to jest tak jak are you alright? To znaczy, czy wszystko jest w porządku? Ja tak pomyślałem, <gasps> uh-oh, czy oni widzą coś, co ja nie widzę? Czy oni myślą, że zaraz zemdlę? Czy coś jest nie tak? Czy muszę iść do szpitala? Czemu oni pytają, czy jestem okej, czy jestem alright? Czemu oni pytają, czy wszystko jest w porządku? Ja myślałem, że wiesz, coś się dzieje i wiesz, zacząłem się martwić o swoje zdrowie. Myślałem, że o, może zaraz umrę, nawet nie wiem o tym. Może nawet nie zauważyłem, że jakiś autobus uderzył moją rękę i tak moja ręka tak jak odpadła i tak krew się leje wszędzie. Ja tak tu, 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 bo jestem w szoku i tak nawet nie wiem, że zaraz, wiesz, umrę, bo się wykrwawię. I potem jakiś obcy Anglik do mnie przychodzi i mówi, are you alright? Albo you okay? Ja tak, uh-oh. Ja nie wiedziałem, jak odpowiedzieć. Ja tak, yes, ale tak się nie robi. <laughs> Się dowiedziałem, że oni mówią, you alright? A czasami mówią, you okay? I czasami po prostu mówią, alright, you alright? Albo ja nie wiem, jak oni to robią. Oni tak jak, wiesz, tak jak wszystko, to jest tak jak po prostu odcinają ten początek, tak, alright, you okay, okay, you're right, you okay.
Alright? Ja nie wiem, możesz napisać w komentarzach, jak mieszkacie w Anglii, co oni tam gadają, ja nie jestem pewny. I pewnie tak mówią, jak piją herbatę albo coś takiego z mlekiem i tak, nie wiem, malują zdjęcie królowy albo coś takiego. Ja nie wiem, co oni tam robią w Anglii. To myślę, nie jestem pewny, że jak ktoś do was powie you alright, to po prostu powiesz you alright. I wiesz, ja nawet nie wiem, jak to odpowiedzieć na to. Nie możesz powiedzieć yes, yes I am alright, bo to głupio brzmi i potem oni się na ciebie patrzą tak jak pff, co za debil, huh? Nie wie, jak odpowiadać na you alright. To dzięki, że obejrzeliście dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że zapamiętacie, że jak jakiś Anglik was zapyta, czy wszystko jest u was w porządku, to to nie znaczy, że oni chcą wiedzieć, czy wszystko jest w porządku, bo coś jest nie tak. Po prostu oni mówią cześć. To wiecie, co zrobić. Dajcie kciuka do góry, napiszcie w komentarzach, szczególnie jak mieszkacie w Anglii, albo znacie Anglików, albo kiedyś mieszkaliście w Anglii i możecie mi napisać, co wy myśleliście, jak pierwszy raz jak jakiś Anglik do was powiedział you alright, albo you okay. Dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!